Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 11 czerwca 2024, 8:55 opublikowano, 20 maja 2023, 10:53. Pasek rozrządu jest kluczową częścią samochodu. Czasami ta część pęka praktycznie bez żadnych oznak awarii, ale w większości przypadków można uniknąć tego problemu, zwracając uwagę na wszelkie hałasy lub nienormalne zachowanie samochodu, a zwłaszcza wiedząc, jak często wymieniać pasek rozrządu. Pasek rozrządu, zwany również paskiem zębatym, paskiem rozrządu lub paskiem zębatym, ma kluczowe znaczenie dla prawidłowej pracy naszego pojazdu. Jest to element z materiału pneumatycznego, który odpowiada za synchronizację wewnętrznych podzespołów silnika. Jeśli nie będziemy stosować się do zaleceń producentów, żywotność silnika naszego samochodu może ulec znacznemu skróceniu. W rzeczywistości konsekwencje zerwanego paska są najbardziej kosztownymi awariami, z jakimi może spotkać się mechanik. Aby temu zapobiec, poznaj sekrety tej podstawowej części samochodowej. Czym jest pasek rozrządu w samochodzie? Jak często wymieniać pasek rozrządu? Liczba kilometrów, żywotność paska rozrządu, potrzebne narzędzia, procedura, jak wymienić pasek rozrządu krok po kroku. Pasek rozrządu to kawałek gumy, który przenosi ruch z wału korbowego na wałek rozrządu, koordynując ruch między zaworami i tłokami. Jest to proste, ale niezbędne urządzenie, ponieważ ma za zadanie synchronizować wewnętrzną pracę i zazębianie się wszystkich części silnika. Usterka rozrządu może spowodować bardzo kosztowną, a nawet nieodwracalną awarię. Dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak utrzymać pasek rozrządu w dobrym stanie i znać oznaki wskazujące, że wymaga on uwagi. Aby zapobiec zerwaniu paska rozrządu, należy przede wszystkim wziąć pod uwagę zalecenia producenta. Ważne jest, aby przestrzegać ich co do joty. Poza tym kluczowa jest wymiana paska w zależności od dwóch czynników: liczby kilometrów i czasu użytkowania. Liczba kilometrów dla producentów samochodów. Odpowiedź na pytanie, kiedy należy wymienić pasek rozrządu, ma związek z liczbą kilometrów. Zakres ten jest jednak bardzo szeroki. W zależności od marki i modelu możemy stwierdzić, że pasek wytrzymuje w dobrym stanie maksymalny przebieg około 60 tysięcy do 100 tysięcy kilometrów. Ogólnie rzecz biorąc, konserwacja paska zależy od tego, gdzie jeździmy. Zużycie paska rozrządu nie jest takie samo, jeśli jeździmy regularnie po drodze, jak w przypadku ciągłego hamowania w mieście o dużym natężeniu ruchu. W związku z tym, w przypadku częstej jazdy w środowisku miejskim, eksperci zalecają skrócenie tego przebiegu o 20%, ponieważ pasek będzie pracował intensywnie, nawet jeśli samochód nie pokonuje żadnych kilometrów. Żywotność paska rozrządu. Kolejny czynnik związany z wymianą paska ma związek z czasem użytkowania. Nawet jeśli nie przejechałeś wielu kilometrów, producenci nadal zalecają sprawdzanie paska rozrządu co najmniej raz na 3 lata pod kątem nacięć, pęknięć lub przebarwień wskazujących na zużycie. Jeśli nie znajdziesz niczego niepokojącego, możesz nadal używać go bez obaw. Jeśli jednak minęło 5 lat i nie przejechałeś wymaganej liczby kilometrów, nadal zaleca się jego wymianę. Należy pamiętać, że element ten jest zasadniczo wykonany z gumy, kauczuku i nylonu, materiału, który starzeje się i pogarsza. Oczywiście pogoda ma również wpływ na pasek, szczególnie w miejscach o ekstremalnych temperaturach i wysokiej wilgotności. W takich przypadkach lepiej być ostrożnym i sprawdzać stan paska w krótszych okresach czasu. W każdym przypadku ważne jest, aby pasek rozrządu został sprawdzony lub wymieniony w niezawodnym warsztacie. Jeśli pasek nie zostanie prawidłowo zamontowany, silnik nie będzie działał prawidłowo i ulegnie awarii. W rzeczywistości, jeśli brakuje niektórych zębów lub koła pasowe są zbyt luźne, silnik może doznać poważnych i kosztownych uszkodzeń. Wymiana paska rozrządu nie jest łatwa. Jest to jedno z najbardziej skomplikowanych mechanicznych zadań konserwacyjnych i musi być wykonane bardzo dobrze, aby samochód działał prawidłowo. Jednak przy odrobinie cierpliwości, umiejętności i odpowiednich narzędzi można to zrobić bez pomocy eksperta. Podpowiadamy krok po kroku. Potrzebne narzędzia: podnośnik hydrauliczny, do podniesienia samochodu i zdjęcia jednego z kół. Stojak, do podniesienia samochodu podczas wymiany paska rozrządu. Zestaw narzędzi: klucz krzyżowy, klucze płaskie, nasadki, grzechotka, śrubokręt i klucze imbusowe, rękawice, do ochrony rąk przed płynami silnikowymi. Procedura, jak wymienić pasek rozrządu krok po kroku. Podnieś samochód i zdejmij koło w zależności od położenia na silniku. Dostęp do paska będzie znajdował się po jednej lub drugiej stronie silnika. Sprawdź arkusz danych technicznych swojego pojazdu i zobacz, gdzie się znajduje, aby wiedzieć, po której stronie będziesz musiał pracować. Podnieś samochód za pomocą podnośnika hydraulicznego, użyj stojaka, aby utrzymać go w tej pozycji i zdejmij dane koło za pomocą klucza krzyżowego. Następnie należy zablokować koła pasowe, podpierając silnik. W zależności od modelu może być do tego potrzebna specjalna dźwignia, ale cienki śrubokręt powinien wystarczyć. Zmiana położenia silnika. Ten krok jest niezwykle ważny. Musisz teraz obrócić silnik za pomocą śruby wału korbowego.
aż zostanie całkowicie wyrównany. Następnie należy zaznaczyć położenie każdego z kół pasowych, aby zapisać dokładną pozycję każdego koła pasowego w stosunku do paska i silnika. Można użyć nieusuwalnego markera. Poluzuj rolkę napinającą i zdejmij pasek rozrządu. Rolki napinające mogą być samonapinające, sprężynowe, podnoszone hydraulicznie lub ręczne. W zależności od rodzaju napinacza należy je poluzować w taki czy inny sposób. Po poluzowaniu można zdjąć pasek rozrządu z silnika. Po zdjęciu paska należy zdemontować rolki napinające i nawijające oraz pompę wody. Montaż nowego paska rozrządu. Teraz nadszedł czas, aby ponownie zamontować rolki i zainstalować pasek, zwracając uwagę na wcześniej wykonane oznaczenia, aby go wyrównać. Po prawidłowym wyrównaniu wyreguluj napięcie na kole pasowym zębatym i ponownie kilkakrotnie obróć silnik za pomocą śruby wału korbowego. Procedury końcowe: uruchom samochód i sprawdź działanie paska. Kilkakrotnie gwałtownie przyspieszyć, aby sprawdzić, czy pasek jest prawidłowo napięty. Jeśli pasek jest zbyt słabo napięty, będzie wibrować i szumieć podczas zwalniania, a jeśli jest zbyt słabo napięty, będzie gwizdać podczas przyspieszania. Jeśli pasek jest prawidłowo napięty, wystarczy tylko zmienić położenie koła za pomocą klucza krzyżowego i wymiana paska rozrządu jest zakończona. Wiele osób szuka w internecie informacji na temat tego, ile kosztuje wymiana paska rozrządu, ale alternatywy są bardzo zróżnicowane. Przede wszystkim nie ma standardowej ceny za zestaw paska rozrządu, ponieważ zależy ona w dużej mierze od danego samochodu i silnika. Może Cię również zainteresować, jak zmierzyć napięcie paska rozrządu. Dlaczego jest to ważne? Do ilu kilometrów powinien mieć używany samochód, aby go kupić? Nauka mechaniki online, najlepsze aplikacje i strony internetowe. Czym są hamulce ABS? Dlaczego są kluczowe dla bezpieczeństwa? Jak samodzielnie sprawdzić hamulce w samochodzie? Pomiary opon, jak odczytać oponę?